W jaki sposób wydrukować tylko część obszaru z pliku PDF? Z pewnością pomoże nam z tym program Adobe Acrobat Reader. Przechodzimy na stronę oprogramowania, pobieramy i instalujemy. Teraz otwieramy nasz plik i aby wydrukować tylko tą część, której potrzebujemy, przybliżamy sobie ją i pokazujemy na ekranie tak, jak chcielibyśmy ją wydrukować. Załóżmy, że ja chciałbym wydrukować tylko tą część centralną, więc właśnie skalujemy sobie ją i pozycjonujemy tutaj na ekranie tak, jak chcielibyśmy, żeby ona wyglądała na wydruku. Teraz przechodzimy do narzędzia drukuj i tutaj w górnej sekcji wybieramy więcej opcji i klikamy bieżący widok. Tutaj widzimy, że ten widok nie jest do końca taki, jaki byśmy chcieli, więc przechodzimy tutaj niżej i klikamy jeszcze dopasuj. Wybieramy naszą drukarkę, klikamy drukuj i z całego pliku PDF zostanie wydrukowana tylko ta część, którą aktualnie widzimy na monitorze. W ten sam sposób możemy stworzyć nowy plik PDF właśnie z tym wycinkiem, którego potrzebujemy. Czyli podobnie przybliżamy sobie i pozycjonujemy tą część, którą chcemy. Przechodzimy do drukuj. Tutaj w drukarce wybieramy Microsoft Print to PDF, wybieramy bieżący widok, dopasuj. Teraz wybieramy orientację. Ja wybiorę tutaj akurat orientację poziomą. Klikamy drukuj, zapisujemy nasz plik i po otwarciu nowo utworzonego pliku widzimy, że zawiera on tylko ten wycinek, który zdefiniowaliśmy na naszym ekranie.